Witam serdecznie. Znajdujemy się na ulicy Zakrzewskiej 27 w Kłobucku, gdzie do sprzedaży oferuję Państwu dom o powierzchni 260 metrów. Dom usytuowany jest na działce 10-arowej. Zapraszam, pokażę podwórko, pokażę, co mamy w środku. Znajdujemy się już z tyłu budynku, gdzie po mojej lewej stronie widać garaż dwustanowiskowy oraz dodatkowo jeszcze wiatę na samochód, a po prawej stronie mamy piękny 50-metrowy taras, na którym gdy tylko stopnieje śnieg, można wypić pyszną kawę z rana lub przyjąć gości. Do nieruchomości prowadzą dwie pary drzwi, a za chwileczkę dowiecie się dlaczego. Znajdujemy się już w środku, w niezależnej części, która może posłużyć nam za odrębne mieszkanie bądź też gabinet. W skład wchodzi przestronny wiatrołap, niezależna łazienka z toaletą oraz duży salon. Zapraszam, pokażę Wam. W salonie mamy świetny aneks kuchenny, a za drzwiami sypialnia. Stąd możemy się też dostać do części głównej budynku, ale ja zaproszę Państwa od frontu. Znajdujemy się już w części głównej budynku, w samym sercu domu, w pięknym, obszernym salonie. Oprócz tego na parterze mamy jeszcze toaletę dla gości oraz widną kuchnię. Zapraszam. Znajdujemy się na półpiętrze, gdzie mamy główną sypialnię, łazienkę oraz pralnię. A na piętrze budynku znajdują się jeszcze dwie sypialnie i wyjście na strych. Zobaczcie sami.
Podsumowując, jeżeli Państwu spodobała się ta oferta, jeżeli Was zainteresowała, jeśli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu. Dymowski Sławomir.